Ledwo się umyłaś.
No, teraz widać wieczorem wszystkie te gurami, które dokupiłem, samiczki.
Za dużo żyliśmy z Sesem. Wolę królem.
Widzicie? To jest samczyk, który tutaj się wykształcił, a resztę to wszystko samice.
Nieprawda. Jesteś niedaleko od miasta.
Troszkę na razie będzie wojen, a to jest tutaj najstarszy samiec. Ale on nie wojuje, spokojny jest. Tak jest elegancko, fajnie, spokojnie w tym akwarium.
Spóźnij się na ślub.
Trochę muszą się dotrzeć. To jest, o, samiec i samica.
Myślę o tym, jak umarłym. Odjadę. Utracie nie. Nie chcesz być królową?
Tu też samica.
Tylko ukrywam głowę.
Piękna.
Cieszmy się porankiem. Tylko my dwoje.
I tak jak mówię, zostaną to takie ryby ten. Bo się wyjazd w niedzielę.
I pamiętamy ślub.
Ale będzie, żeby to wyłapać, to
Tato. Etener, władca Mercji.
Mam nadzieję, że mi się uda.
Utrety z Bebangorem.
Skalarki swoje miejsce mają. Jak zwykle ktoś mi roślinkę wykopał.
Podobnie zaginąłeś. A ty wyciągnąłeś głowę pomiędzy królewskich pośladków?
Czyli jak to? Tu ktoś napisał?
Joko, król śpi.
Ten żwirek jest za ostry. Kaleci pyszki kiriską.
Milcz twoją wierność. No to wystarczy.
Ciekawe jakim cudem jak są w stanie wykopać roślinę.
Nie zabawić się ziemskimi poganami.
Bo kurna, naprawdę trzeba być ślepym i nie widzieć co tak...
Takim jak my.
Owszem, ten z tej wyszedł, ale tu pod spodem jest piach.
Utrecie jesteś potrzebny gdzie indziej. Nie twoimi nogami.
Ja muszę go po prostu usunąć jeszcze. Nie głupoty kurna pisać. No nic nie poradzę. Jak niektórzy mają się za nie wiadomo kogo. No jest tak jak jest.
Nie odważę się.
Tak mi się udało to stworzyć.
Odepnę ci nóż. Tak zrobię Utrecie chodź.
Z mojego doświadczenia, z tego co
Zostaw go, panie.
się nauczyłem. Wszystko żyje, wszystko ma się dobrze, wszystko jest zdrowe.
Proszę. Panie, przepraszam w jego imieniu. Nieprawda. Nie. Nie rozlewajmy krwi.
Zobaczcie, jakie ładne guramiana. Jak podrosną, to się jeszcze wybarwią.
Wszystko już pomysłem.
No właśnie, jedzonko to wybarwiające muszę naszykować.
To prawda, co mówię. Zachowujesz się jak szczeniak.
To będzie w porządku. Jeszcze jedzenia im dokupić takiego fajnego, wybarwiającego i roślinnego.
Kiedyś nauczysz się szacunku.
Spirulinę, tam czosnku.
Panie, już wystarczy, prawda?
Właśnie, czosnek muszę kupić i wyciskarkę. To im będę dawał. Jeszcze będą fajnie, ładniejsze rybolki moje.
Król mi ufa. Ostrzegam cię.
Jakie ładne kakadu.
Milcz Królestwo jest
O, kirysiory się już dogadały, widzę.
2007 śnie. I to już był. I właśnie portalne na powieściami filmiki kręcone komórką już były, to się wysyłało.
Ale mieczyk samice gania.
Chcę, żeby zginął.
Myślę, że na 5 lat, 10
Za wcześnie.
Piękne ryby.
Ale tak też czasem tego chce, ale zna jego wartość.
Przepiękne.
To poganin.
2007.
Zabija ludzi.
Woda trochę jest mętna, bo trzeba dodać to co codziennie, bo tutaj w akwarium się w tym dodaje.
Zabija Duńczyków Pewnie też dzieci.
Zobaczcie jak Anubias zaczyna rosnąć.
Nie przyszła żoną chwała.
Ten duży, coraz ładniejszy. I rybole oczywiście jak zwykle muszą do kamery, bo one inaczej nie potrafią.
Nie lubię
To by było na tyle. I tu jest chłopie, tu nie jest ostry ten, to jest o, drobny żwirek, specjalne podłoże to JBL-a plus jeszcze innej firmy, ciemne, plus piach zmieszany z tym i małe podłoże i żwirek bardzo taki drobny ten, to jest chyba jedynka czy jakoś tak,
Pochodzę z Mercji.
czy nawet tego, bo to jest jeszcze żwirek, ale już praktycznie piach.
Jej królem
To jest takie coś tu zmieszane.
i królem Wessexu.
No i co? Ej, najgorzej jak niektórzy nie dowidzą. A to się wybierze. Wyszło na wierzch, to teraz ładnie sobie w niedzielę najpierw na rybole zapoluję, a później to ładnie sobie wybiorę.
Potrzebna nam wojna.
I znowu to będzie mniej tego. I tak po trochu, po trochu, aż się pozbędę. No dobra, na razie wszystkim. Nie wiem, jutro może coś puszczę albo nie, zobaczymy, czy coś się tu stanie ciekawego, czy nie. Korzeń już przestaje pływać. Będę mógł z powrotem roślinki tam ładnie umieścić w nim.
Ethelfled się poszczęściło.
No. To na arty.